I tutaj będzie krótki wstęp, nazwijmy to historyczny, plus drobne, płynne przejście już do części prawdopodobnie najciekawszej, czyli uzbrojenia. Ale po kolei, kim byli Krzyżacy? Zakonem rycerskim. Skąd się wzięły zakony rycerskie? Mamy sobie XI wiek, Jerozolima jest w rękach muzułmanów, Cesarstwo Bizantyjskie jest zagrożone najazdami Turków seldżuckich i wyrusza pierwsza krucjata. Odbija Jerozolimę, jak to ówczesne źródła nam przekazują, że było to odbicie z woli Boga, ale są problemy w postaci takiej, że pielgrzymi podążający na pielgrzymki do miejsc świętych są zagrożeni. W związku z tym grupa kilku rycerzy stwierdziła, że założy nowe zgromadzenie, które będzie zgromadzeniem zakonnym, a jednocześnie będzie broniło tychże pielgrzymów przed napadami. Tak powstały zakony rycerskie, najpierw templariusze joannici, później już pod koniec XII wieku Krzyżacy. Krzyżacy, czyli dosłownie zakon Szpitala Najświętszej Maryi Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie. Nazwa, jak widać, długa. W Polsce się przyjęło mówić Krzyżacy, ponieważ tych innych zakonów to w zasadzie były, ale były tak naprawdę w kilku miejscach i jakby ich nie było, a Krzyżacy byli najbardziej widoczni. Krzyżacy, którzy, jak wspomniałem, powstali pod koniec XII wieku, swoją regułę, czyli takie, nazwijmy to, usankcjonowanie prawne, że istnieją, to jest 1198 rok. Mniej więcej w 1212 pojawiają się na Węgrzech, potem lata 30. pojawiają się na terenach obecnej północnej Polski. Co robią? Podbijają te ziemię dla siebie, bo mogą, bo taki dostali przywilej, budują sieć zamków, państwo im prosperuje do przełomu XIV-XV wieku pojawia się bitwa pod Grunwaldem i to jest początek końca państwa zakonnego i w zasadzie zakonu też, chociaż po prawdzie on jeszcze istnieje po dziś dzień. Teraz dwa słowa może o nas jako o naszym ubiorze, ponieważ jesteśmy na ubiór XIV-XV wiecznym, pokaż się. Co ma taki brat zakonny? Jopulę, czyli formę, nazwijmy to płaszcza tuniki z krzyżem, zapinaną, sięgającą mniej więcej do kolana, może kawałek za, dzięki czemu jest wygodna i widać wyraźnie, że jest bratem zakonnym. Biały kaptur i płaszcz z czarnym krzyżem. I teraz możecie sobie zadać pytanie, mogą Państwo sobie zadać pytanie, to kim jestem ja? Też niby mam krzyż, ale mam niepełny, kaptur barwy czarnej, czyli innej. Ja jestem półbratem. Kim byli półbracia? Źródła nie są pewne, ale generalnie to byli członkowie zakonu, którzy nie przyjęli pełnych ślubów zakonnych. Czyli na przykład przyjeżdżał sobie taki rycerz, wstępował na służbę do zakonu, ale nie chciał być zakonnikiem, czyli był właśnie takim sobie półbratem. Oprócz tego byli też jeszcze knechci, czyli ta najniższa służba, która pomagała we wszystkim.
Teraz płynnie przechodząc do części, nazwijmy to ostatniej, najciekawszej. Jak widać, mamy miecze, różne miecze. Tam zaraz chłopacy, jak będą walczyć, też pokażą, jak się je użytkuje. Generalnie miecze są różne. My mamy przykład miecza jednoręcznego, czyli taki typowy do jednej ręki. Pokaż swoje. To jest miecz długi, czy obecnie zwany półtoraręcznym. Jak widać, przedłużona rękojeść. Można nim wygodnie walczyć obiema rękoma, można walczyć jedną. Jak komu wygodnie. W kwestii jeszcze takich ciekawostek, przytrzymaj. To, co mam tutaj, to jest puklerz. To jest rodzaj takiej małej tarczy podróżnej, często używanej chociażby przez mieszczan. Jak widać, jest niewielka. To jest pytanie, czy ona się sprawdza. I w tym momencie na chwilę oddam mikrofon i zaprezentujemy dwie techniki z udziałem puklerza, żeby pokazać, czy to faktycznie, czy jego używanie miało sens.
Tak, a tamtą dostać sama. Też ma malutką. Taką malutką.
Jak widać, jak mam nadzieję było widać, jest to tarcza dosyć mała, szybka, wygodna i dobrze się sprawdzająca. Nie tylko wśród mieszczan, którzy sobie podróżowali, czy rycerzy, ale też na polu bitwy. Ale co konkretnie się działo na polu bitwy i w czym walczyli rycerze, to już oddaję głos koledze, który jest lepiej ubrany i więcej nam pewnie o tym powie.
Zanim zobaczymy kolejną walkę, tym razem w wykonaniu rycerzy, nie może zabraknąć oczywiście elementu pokazu związanego z bronią palną. Także stoi tutaj nasze zamkowe działko. Tutaj, jeżeli chodzi o konstrukcję, nie ma ono kółek na przykład, jak widzieliśmy to u sarmatów jest bardzo proste. Widzimy tutaj możliwość zmiany kąta strzału. Można powiedzieć też, że jest to pewien pierwowzór późniejszych moździerzy, czyli już nie jest tylko strzał płaskotorowy, ale częściowo ostromotorowy. Ja myślę, że oczywiście to jest broń z XV wieku, że to, co wszyscy lubią najbardziej, odrobina huku. Pamiętamy instrukcje udzielone nam przez sarmatów. Otwieramy buzię, zatykamy uszy i zwieramy pośladki.
Ja nie boję.
Tak nasze małe zamkowe działko strzela. Brawo, tak, brawo, było głośno. Jako ciekawostkę dodam też, że z tego działka strzelaliśmy na przykład na inauguracji Roku Wisły w zeszłym roku w październiku z naszej łodzi, z Bata Wiślanego, który można tutaj dzisiaj się dostać. Też dało radę strzelać z łodzi, z Wisły, więc bitwa, która miała miejsce na Wiśle, też przy pomocy tej broni. Ale Grzegorzu, opowiedz nam o sprzęcie swoim może i to, na co wszyscy czekamy, pełnokontaktowa walka rycerzy na koniec.
Tak jak już wcześniej wspomniano, zaprezentujemy walkę, ale na początku myślę, że dobrze by było opisać takiego rycerza, ponieważ to, co na sobie mamy, są to wierne repliki tych pancerzy, tego uzbrojenia, którego używali m.in. rycerze pod Grunwaldem. Zacznijmy od dołu. Wezmę może miecz, będzie łatwiej pokazywać. Czyli mamy ochronę łydek, nagolennice. Są trzyczęściowe, nitowane na skórze. Do tego ochrona kolan, ochrona ud. Jak widać, właściwie cała sylwetka naszego rycerza to jest już pancerz stalowy, tak? Wcześniejsze wersje uzbrojenia, które był formą przejściową pomiędzy wikingami a już późnym średniowieczem, był to pancerz, który był nanitowany, niewielkie kawałki zbroi były nanitowane na skórę bądź na materiał, na przykład len bądź wełnę. Wtedy taki pancerz nazywał się pancerzem zbrojnikowym. Jak widać dalej mamy tutaj przedramiona, ochronę łokci, ramienia, barku. Tutaj jeszcze rycerz ma na sobie szatę, jak widać, z orłem polskim, więc nie widać, co on ma pod tą jaką, tak się nazywa ta szata na zbroję. Natomiast dobrze widać to na mnie, jest to właśnie taka ochrona zbrojnikowa, pasy metalowe nanitowane w tym przypadku na czarną wełnę. Dlaczego ubierano takie kolorowe uniformy? Z tego względu, że jak widać, niewiele widać, po prostu rycerze musieli się od siebie odróżniać. I bardzo często właśnie ci walczący rycerze przyjmowali barwę albo na przykład od ziemi, którą zajmowali. W tym wypadku można byłoby powiedzieć o jakiejś straży królewskiej, o chorągwi gończej.
Albo od na przykład swojego rodu. Więc często ta identyfikacja była związana albo z pochodzeniem, albo z miejscem przebywania takiego rodu. No i wiadomo, taki rycerz musiał mieć na głowie hełm. Jak widać, dosyć dobrze chroni naszego tutaj zawodnika. Do tego rękawice, tarcza i miecz, który mu już zabrałem, ale za chwilę mu oddam. I może jeszcze z takich krótkich kilku rzeczy o zbroi. Jak myślicie Państwo, jak wiele ważyła taka zbroja? 30, 10, 50 kilo? To, co ma kolega na sobie, waży, myślę, w przybliżeniu 22, może 25 kg, ale to już łącznie ze śniadaniem. Także nie jest to tak ciężki pancerz, jak można byłoby sądzić po tej sylwetce. Mało tego, jest dosyć mobilny. Zrób ze 3 pompki. Czyli to nie jest prawda, że rycerz był takim wielkim kolosem, który nie mógł się ruszać. Po prostu ta zbroja musiała ratować życie, więc musiała być jednocześnie taka, żeby ten rycerz mógł po prostu chodzić, tak? Bo to by mijało się z celem. Kolejną rzeczą związaną właśnie ze zbroją, z takim mitem, który właściwie tutaj poruszyli krzyżacy, rycerze z Zamku Krzyżackiego, jest właśnie związane z pancerzem, bo pancerz to nie był strój rycerza na co dzień. To był taki uniform jak na przykład ubiór i wyposażenie żołnierza w czasie wojny. Normalnie rycerze chodzili, tak jak tutaj koledzy prezentują, czyli w bogatych, kolorowych szatach. Natomiast i właśnie ten uniform bojowy chronił życie na polu bitwy. Natomiast jeżeli ktoś przyszedł z jakimś no, niewielkim kozikiem czy sztyletem, niewiele tu mógł zdziałać. Więc taka broń, jak na przykład tutaj puklerz był zaprezentowany, była właśnie dla ludzi, którzy nie byli uzbrojeni. Bo walka w przypadku braku ochrony kończyła się bardzo szybko, praktycznie do pierwszego cięcia. No ale dobrze, chwilę sobie porozmawialiśmy o tym, jak rycerz wyglądał, to teraz pokażemy, jak rycerz walczył.
Także Grzegorz, który wprowadził nas w arkana rzemiosła rycerskiego, już zakłada hełm i stoczy walkę z rycerzem Andrzejem w polskich barwach. Walka będzie pod sceną, tak żeby mogli Państwo ją zobaczyć z bliska. Strzelcy oczywiście pilnują, aby nikt nie przekraczał drogi i nie